Pantarej kurwo, wszystkich nas prędzej, kurwa czy później tu zapierdoli piach. Słyszysz sekundnik, to twój czas spierdala, odwracasz głowę. Bach! Ave Maria, Ave Satana, dualizm duszy, krew spływa po ścianach. Wychodzę na balkon i niebo jest czarne, i słońce jest czarne, kurwa nie mam nic w planach. Wracam na kwadrat, ona jest martwa i nie mam pojęcia, kim kurwa jest. Podchodzę powoli i cała jest w folii i myślę powoli, że chyba już wiem. Odwracam ją na drugą stronę, doznaję poparzeń jak od wody święconej. Okładka błyszczy jak milion monet i zaraz tą kurwę spłukuję w toilet, bo miejsce spoczynku chujowych rap C D przewiduje kurwa właśnie tam.
Raz, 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 dwa.
Gdy z koleżką w kiblu kruszyć cię gram, to może byś sobie tak zamknął dzban. Sram na Wiktorię, sram na glorię, będę budował dziś tylko twój strach. Zostań bohaterem swojego ogródka i spróbuj suko wyplenić mój chwast. Bez kłutych ran się nie obejdzie, ten rap jest ostry jak żyletki. Te twoje szesnastki, te twoje wersy, pisać musiały to francuskie kredki. Fajne te kwiatki, już chowam karabin. Prima aprilis, idź kurwa się zabij. Mówię do kurwy, zagrajmy w szachy. To mi na planszę rozjebał wiesz co. Wczoraj, dziś, jutro. Zmontuję sobie kurwa to w jeden dzień. Kurwa, nie śpię trzy doby. Ach. Jakobs Family, make my day. Ty wciskasz escape na przemian z delayed. Bezskutecznie to krytyczny błąd. Czarnoprochowca biorę do rąk. Zimna lufa dociska skroń. I bawi mnie to, i śmieszy mnie to. Tylko ze względu na samozachowawczy. To wjeżdża jak D O B jeden cztery M G i zjeżdżam z tym kurwa na ciężki. A, marny to zaszczyt, ale ten rap most wanted i robi się kurwa complicated. Cisnę dwieście na kato, tańczę na Mayday, wracam.